Wspominamy i znajomych, i przecież się wraca do lat młodości, różne rzeczy się wspomina, to chłopcy na ogół też, bo na studiach wtedy były obozy wojskowe, więc niesłychane są te niewyobrażalne sytuacje, a pękamy teraz ze śmiechu po prostu, ale to może niekoniecznie były takie do śmiechu, albo różne sytuacje tam z przewożeniem, co akurat my nie uczestniczyliśmy w tym, ale na przykład nasi ci, co wspominałam, tych przyjaciołach naszych, z którymi teraz nadal utrzymujemy kontakt i to trwa ileś, tak gdzieś bliżej mieszkali, na przykład na Retkini, się umawiali, gdzieś jakieś pół świni, czy tam coś i potem przewozili. I sposób, w jaki był przewożony, no to autentycznie jak na filmach, no tam opowiadają o owijaniu się, nie owijaniu się i tak dalej, i tak dalej. No po prostu niewyobrażalna rzecz. No mówię, my <laughs> tego nie robiliśmy akurat, nie uczestniczyliśmy w tym, ale tak było. Albo opowiadali też o pędzeniu po prostu. <laughs>